Szczęść Boże, kochani, to będzie naprawdę dłuższy odcinek, ale to nic, czasami warto. Zapraszam dzisiaj o wdzięczności i narzekaniu. Co zatem wybrać? To normalne, że w naszym życiu pojawiają się takie schody, czasami górki, dołki, kryzysy, radości. Ale Pan zapewnia nas w swojej Ewangelii, by w porę i nie w porę umieć oddawać Mu cześć i chwałę. Jeden z moich bardzo ulubionych ojców duchownych, takich mistrzów duchowych, mawiał: jeżeli narzekasz, am pleciesz, obmawiasz, siejesz zamęt przeciwko Bogu, to tylko niszczysz siebie, innych i tak naprawdę perspektywa twojego patrzenia jest zaciemniona, zafałszowana. Czyli stawiasz pomnik Bogu? Nie. Stawiasz pomnik demonowi. Szatan istnieje. Czy nam się to podoba, czy nie? Czy jesteśmy w stanie stwierdzić dowodowo? Nie. Ale podobnie jest z Panem Bogiem, a On za wszelką cenę chce w nas wbijać takie szpile po to, żeby zdegradować nas do takiego poziomu, żebyśmy ciągle myśleli o naszej słabości, o to, jacy jesteśmy beznadziejni, jak do niczego się nie nadajemy, jakie mamy ciągle grzechy i że po prostu nic z nas nie będzie i że po co to wszystko i gdzie jest sens. Do takich myśli prowadzi nas zły duch. Zawsze różnymi sposobami i to jest niestety bardzo częsta praktyka wobec tych, którzy pragną być przy Panu Bogu. Dlatego pytanie brzmi, jak radzić sobie z takimi pokusami, jak je omijać? Jest, moi drodzy, na to konkretna metoda. Jest ich więcej. Oczywiście, że trwanie przy Słowie Bożym, msza święta, sakramenty to są naturalne sprawy, najważniejsze. Ale zachęcamy Was wszystkich jako osoby duchowne, mam nadzieję, że też to słyszycie, do budowania ducha wdzięczności. Dlatego coraz częściej też jest adoracji z uwielbieniem Chrystusa, dlatego coraz częściej zachęcamy też do tego, by dziękować Chrystusowi, nie tylko prosić, ale stawać w duchu takiego: Boże, jak dobrze, że Ty jesteś. Nie dlatego, że dajesz mi zdrówko, że jesteś taki niesamowicie przebaczający ciągle, że się tym nie męczysz, ale dlatego, że jesteś. Że ja wiem, że jesteś. Po prostu dlatego uwielbiam Cię. I jest taki mechanizm, nazywa się on rachunek Sumienia. I wiem, że kiedy przygotowywaliśmy się w różnych latach do sakramentu Eucharystii, do przyjęcia Pana Jezusa po raz pierwszy, kiedy przygotowywaliśmy się do sakramentu spowiedzi świętej, kiedy mieliśmy czynić pokutę, to zawsze było: wymieniaj grzech. Co zrobiłeś źle? Ale rachunek sumienia to nie jest tylko sprawozdanie jak do apteki z konkretną ilością. To nie jest tylko to. To jest też umiejętność zobaczenia, jak Bóg działa w twoim, w jego, w jej i w moim życiu. Bóg działa w życiu każdego z nas. I dlatego, żeby to ujrzeć, żeby to zobaczyć, potrzebujemy. I teraz zachęcam Was, kochani, naprawdę. Jeżeli chcesz jeszcze mocniej wejść w tę relację z Bogiem, to nie wystarczy taka zwyczajowa postawa. Trzeba sobie zrobić tak, rozkopać to wszystko, co tam jest w harmonogramie dnia i zrobić totalnie revolution i grunt na to, żeby było tam miejsce, taki czas, taka przestrzeń, załóżmy 10-15 minut na rachunek sumienia. Z czego ten rachunek ma się składać? Ano z tego, że zaczynamy najpierw od modlitwy, kochani, od modlitwy zaczynamy. Zaczynamy od modlitwy do Ducha Świętego. Ona może wyglądać w następujący sposób. Boże Wszechmogący, drogi Tato, Ojcze, proszę Cię w imieniu Jezusa Chrystusa, daj mi Ducha Świętego. Ja naprawdę w Ciebie wierzę. Ja naprawdę pragnę pracować nad sobą, ale wiem, że jestem niezdolny popatrzeć na siebie Twoimi oczyma. Dlatego proszę Cię, daj mi Ducha Świętego. Niech Duch Święty udziela mi swoich siedmiorakich darów. Niech Duch Święty sprawi, bym miał udział w Jego owocach, bym potrafił odkrywać, jak piękny jest człowiek i to, co mnie otacza, że nie jest wszystko beznadziejne i bezsensowne. Proszę Cię, daj mi Ducha Świętego. Na przykład w taki sposób, ale możesz to uczynić naprawdę na swój sposób. Nie ma jakiejś takiej metody, że tylko to i to. Nie. Chodzi o to, żeby było serce przy sercu. Żeby to była ta bliskość, ta intymność między ja, między ty, a Bóg.
I wtedy rozpoczynamy. I co? Będziemy teraz pisać sprawozdanie z grzechów? Nie, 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 nie. Zaczynamy od wdzięczności. Możemy to zrobić. Wstajemy. Wiadomo, każdy się spieszy, nie? No ale jednak pamiętamy zazwyczaj, co się stało w przeciągu dnia. Załóżmy od tej godziny 6 do 19. I pyk, o 19 sobie planujemy 10-15 minut tego rachunku sumienia. Więc jeżeli mamy powiedzieć o wdzięczności, to najlepiej skupić się na jednym dniu. Nie na tygodniu, miesiącu czy roku. Tylko żeby umieć Panu Bogu podziękować każdego dnia. I możemy to uczynić od godziny do godziny. Co takiego mnie spotkało? Za co mogę Bogu podziękować? Znam taką osobę, która czyni rachunek sumienia od kilkunastu lat i nigdy nie powtórzyła, przynajmniej tak twierdzi, tego, za co dziękuję. Jest takie mnóstwo tego, za co można dziękować. Za to, że wstałem, za to, że widzę, za to, że mogę wstać, za to, że mam nogi, za to, że jak na przykład ktoś ma rodzinę, za to, że widzę te swoje pociechy, za to, że budzę się w domu pełnym radości, pokoju, za to, że mam chęć do tego, by iść do pracy, za to, że tam po drodze spotykam kogoś i na przykład ktoś się do mnie uśmiecha, za to, że no właśnie, za wiele rzeczy, od pewnych myśli do słów, gestów, rozmów, czynów, spotkań. Szukaj. Szukaj i dziękuj od godziny do godziny. Jeżeli to już uczyniłeś, uczyniłaś, to zachęcam Cię do tego, aby teraz zdać faktycznie Bogu sprawę z tego, co było niewłaściwe. I tutaj chciałbym, by nie było wiele takich rozważań typu a nie, no to może to nie, bo Boże w sumie tutaj... Nie chodzi o to, żeby się usprawiedliwiać. Wiecie, Bóg doskonale nas widzi i nas zna, ale to Tobie jest potrzebne, żeby po prostu wylać na tacy to wszystko, co było. Od razu co Ci się kojarzy, co tak czujesz wewnętrznie, sumienie Ci podpowiada, no nie, no to było złe, to trzeba Bogu oddać i kropka, i amen. I wylewasz od godziny do godziny. A może tutaj jakieś zaniedbanie, a może jakieś takie wchodzenie w myśl i projektowanie jakiejś myśli o jakiejś osobie, a może jakaś obmowa, a może jakaś plotka, a może mówienie jakiejś prawdy, ale która tę konkretną drugą osobę będzie ranić, a może właśnie jakieś sprawy związane z rodziną, niepoświęcanie czasu, może jakieś krzyki, może nieumiejętność zapanowania nad własnymi emocjami. Ale nie tylko skupmy się na tym, co my uczyniliśmy, ale czego ja nie zrobiłem, a mogłem zrobić. Bóg nam stawia konkretne osoby i czasami jest takie, tak myślimy sobie, iść czy nie iść, pomóc czy nie pomóc, kupić tę bułkę tej osobie czy nie kupić. Różne są sytuacje.
I warto właśnie podjąć taką refleksję chrześcijańską. Boże, co ja mogłem jeszcze zrobić, a czego nie uczyniłem, a co by było właściwe i dobre? I to też Bogu oddać. Jeżeli to już uczynimy, to wtedy warto stanąć w takim duchu modlitwy i powiedzieć: Panie, ja Tobie się całkowicie powierzam. Ty jesteś moim Bogiem, chcę Tobie dziękować, uwielbiać Cię. Wiem, że cokolwiek mam i posiadam, mam to od Ciebie i Tobie to oddaję w wolności, bo Ty jesteś Panem mojego życia. I proszę Cię, wiem, że jestem słaby, ale teraz mam w sobie głębokie przekonanie, by jutro być choć trochę lepszym, ale nie uda mi się to bez Twojej łaski. I tutaj jest czas, taka przestrzeń na to, byś Ty poprosił swoimi słowami Boga. Możesz to uczynić swoimi słowami. Możesz powiedzieć kilka słów i zakończyć to modlitwą. I jeżeli zapytasz mnie, o jaką modlitwę tutaj mogę powierzyć Panu Bogu, to ja zawsze uważam, że jest to modlitwa dnia codziennego, czyli modlitwa Ojcze Nasz. Warto właśnie kilka słów powiedzieć, jakoś sobie postanowić, coś może też na jutrzejszy dzień i powiedzieć modlitwę Ojcze Nasz. I to jest, kochani, wasz wybór. Czy będziecie szli drogą wdzięczności, uwielbienia, po to, żeby nie wchodzić w taką przestrzeń ciągłego narzekania, która mnie rozrywa wewnętrznie, która sprawia, że ja tracę chęć do życia, która sprawia, że ja nie czuję tego sensu życia, która niszczy relacyjność. Bo ja zaraz będę patrzył podejrzliwym okiem, a ta wdzięczność, ten rachunek sumienia też uczy mnie konfrontacji z drugim człowiekiem. Uczy mnie siły i odwagi, by stanąć i porozmawiać. I rozwiać pewne wątpliwości, jakie czasami mamy. My często projektujemy pewne myśli i tak dalej, bo my nie chcemy rozmawiać. A może właśnie ten rachunek sumienia pomoże nam również w tych innych sprawach, z którymi mamy czasami problem. Zachęcam Was, moi drodzy, do tego, by ten rachunek sumienia praktykować, by się nie bać i pamiętać, że chodzący w Duchu Świętym zawsze ma odwagę do tego, by uklęknąć i z pokorą prosić Boga o Jego łaskę, o to, by On podtrzymywał nasze życie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili i podali dalej. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie i o innych. Pokój i dobro.